Dzisiaj krótki, ale niestety bardzo drażliwy temat, czyli zaufanie do instruktora. W naszym województwie jest bardzo wielu dobrych instruktorów i to z pełną odpowiedzialnością trzeba powiedzieć. Zarówno w Szczecinie, jak i w mniejszych miejscowościach, takich jak Świnoujście, jak Nowogard, Stargard, w Gryfinie, w Wolinie. Nie, w Wolinie nikogo nie znam. Znaczy nie myślę o nikim w Wolinie w tej chwili. Niemniej jednak jest w województwie zachodniopomorskim w bardzo różnych szkołach bardzo wielu dobrych, o w Kamieniu, bardzo wielu dobrych instruktorów. Natomiast yy, są też niestety instruktorzy, którzy są instruktorami no, mocno, mocno nierzetelnymi. Czy to w zakresie dość ubogiej wiedzy merytorycznej, yy, czy to umiejętności przekazywania tej wiedzy, czy też chęci przekazywania tej wiedzy kandydatowi. Dlaczego tak jest, że na rynku są instruktorzy, którzy są słabi? No z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że kryteria dostępu do zawodu instruktora są żenująco niskie, bo żeby zostać instruktorem nauki jazdy, trzeba w tym kraju ukończyć bardzo poważną uczelnię, jaką jest szkoła podstawowa. Uwaga, podstawowa, bo nawet nie gimnazjalna. Po drugie, trzeba mieć doświadczenie bardzo długie w posiadaniu prawa jazdy, aż dwa lata. Czyli tak naprawdę po ukończeniu kursu, mając osiemnaście lat, mając dwadzieścia, czyli dwa lata później, można zostać w zasadzie instruktorem nauki jazdy. Czyli osoba, która jest po podstawówce, z całym szacunkiem oczywiście do takich osób, yy, i ma dwadzieścia lat, może uczyć ludzi posługiwania się urządzeniem, które zabija innych ludzi. To jest osoba, która może prowadzić wykłady z prawa, bo prawo o ruchu drogowym to prawo, to są dwie ustawy, cztery rozporządzenia co najmniej z tych podstawowych, które trzeba umieć ze sobą skompilować, zrozumieć i co najważniejsze przetłumaczyć to w sposób jasny, czytelny bardzo wielu różnym ludziom, bo na sali wykładowej w szkole jazdy może być każdy, może być osiemnastolatek, któremu słabo idzie w szkole, a może być profesor wyższej uczelni, który mając lat sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt też ma prawo zrobić kurs nauki jazdy. A mimo wszystko dostęp do zawodu jest taki prosty. Musi też ten, ten instruktor przyszły zdać egzamin instruktorski po kursie, zdać państwowy egzamin. I tu znowu pojawia się sytuacja dość dziwna, bo do niedawna, czyli w zasadzie do zeszłego roku, ten egzamin wyglądał tak, że zdawało się część teoretyczną, która była stosunkowo prosta, a następnie część praktyczną, taką samą jak egzamin na prawo jazdy, ale co ciekawe łatwiejszą, bo nie było jazdy po mieście, tylko zajęcia na placu manewrowym, tylko zadania na placu manewrowym i to w zasadzie wszystko. Dlatego naprawdę w zawodzie instruktora nauki jazdy możemy spotkać bardzo różnych ludzi, zarówno mądrych, doświadczonych, którzy naprawdę wiedzą, co mówią, i takich, którzy niewiele wiedzą, a tylko mówią, że wiedzą. Dlatego <clears throat> pojawia się pierwszy, pierwszy problem z tym, kto nas uczy. Co więcej, jako że szkoły nauki jazdy to są firmy, które są firmami najczęściej prywatnymi, w zasadzie zawsze prywatnymi, yy, czyli nastawionymi na zysk, szkoła jazdy ma podstawowy cel zarabiać pieniądze. Zarabiać pieniądze na organizowanych przez siebie kursach i nie ma od tego odwołania. Nikt nie robi charytatywnie, nikt nie pracuje tylko po to, żeby sobie pracować, robić ludziom kursy, robić ludziom dobrze, a tak naprawdę nic z tego nie mieć. Każdy chce zarobić. I w związku z tym, że zyski na szkoła, na kursach nauki jazdy są stosunkowo małe bardzo często, no to i też to w jaki sposób, w jaki sposób e, podchodzi do tego instruktor, też bywa bardzo różne. Wiedz jedno, jeżeli kupujesz kurs za niską cenę, to niemal na sto procent ten kurs będzie bardzo słabym kursem, ponieważ na pewno uczą tam instruktorzy, którzy mało zarabiają, a to oznacza, że no, niewiele sobą reprezentują, bo nikt, kto ma odpowiednie doświadczenie, wiedzę, wykształcenie, umiejętności, nie chce zarabiać mało. Każdy się ceni, każdy chce zarabiać dużo. Więc jeśli szkoła oszczędza, to oszczędza na wynagrodzeniu pracowników, to na pewno. Po drugie, jeśli szkoła oszczędza, a musi, bo tanio, tanio sprzedała kurs dla ciebie, to musi też oszczędzać na paliwie, na naprawach samochodów, na tym, ile kilometrów ty pokonasz w trakcie kursu, na materiałach dydaktycznych, na wszystkim w zasadzie, co, na czym można oszczędzić, szkoła będzie oszczędzała. Więc jeżeli kupujesz tani kurs, nie licz na to, że ten kurs będzie rzetelny i uczciwy. Kolejny problem <clears throat> jest taki, że w Twoim kursie możesz spotkać się z instruktorami, którym wręcz świadomie nie będzie zależało na tym, żebyś zdał. E, może zabrzmi to w sposób taki e, zaskakujący i wiem, że niektórzy instruktorzy na mnie się za to obrażają, jak ja to mówię, ale ja to mówię i powtarzam i będę to powtarzał, dopóki się to nie zmieni. Bardzo często szkołom jazdy nie zależy na tym, żeby kursant zdał, ponieważ jeśli nie zda, to kursant przyjdzie i dokupi dodatkowe godziny i biznes się kręci. A Tak naprawdę zaraz potem, kiedy on nie zda, ten kursant nie zda egzaminu państwowego, wróci, no to jeśli kursant uważa, że wszystko zrobił dobrze, bo przecież został przygotowany, no to i tak winę zrzucą na kogo? Na egzaminatorów. Że to egzaminatorzy zarabiają pieniądze na tym, że oblewają kursantów, że mają jakieś dodatki, że, że biznes się kręci, że, że W O R D się musi utrzymać. Otóż bzdura. To jest wierutna bzdura. Gdyby egzaminatorzy chcieli oblewać kursantów tylko po to, żeby tych egzaminów poprawkowych było dużo więcej, no to sam się zastanów, co się wydarzy. Ono wydarzy się to, co się czasami dzieje, jeśli w danym wordzie nie można zdać, bo jest niska zdawalność, ciężko zdać. Co robią ludzie? Wsiadają do pociągu, do busa, do samochodu i jadą do sąsiedniego wordu. Ilu już było takich, którzy zdawali w Gorzowie, w Pile, w Koszalinie, jeździli nie wiadomo gdzie. Do Łomży ludzie jeżdżą. Bez sensu. Nie jest tak, że egzaminatorzy oblewają dlatego, żeby zarabiać kasę. Nie słuchaj takich głupot, bo to są naprawdę rzeczy wyssane z palca. To by im się dopiero nie opłacało. Bo ty pojechałbyś do innego ośrodka egzaminowania, tam zaliczać, czyli nie zostawiłbyś tu w Szczecinie pieniędzy. Dlatego też instruktorzy, niestety, nie wszyscy, jeszcze raz powtarzam, jest wielu dobrych instruktorów, ale bardzo wielu instruktorów udaje, że cię uczy, a potem mówi, że egzaminatorzy to oblewają na siłę, że są tacy, że są inni. Zastanów się, ile razy z ust swojego instruktora słyszałeś, że egzaminatorzy są nie w porządku, że egzaminatorzy na siłę oblewają, że są bardzo trudni, że są zbyt wymagający, że tam dziesięć centymetrów, że z linijką mierzą, że to, że, że tamto. Cały czas jakieś takie historie. Zastanów się, czy słyszałeś takie historie. Czy słyszałeś, że twój instruktor mówi źle o egzaminatorze. Jeżeli słyszałeś coś takiego, to niestety musisz otworzyć oczy i zrozumieć, że masz do czynienia z osobą, która niestety jest nieuczciwa, która niestety próbuje cię oszukać. Zasady i kryteria egzaminu są bardzo jasne, określone w przepisach. Kamera w samochodzie i mikrofon zamontowane, właściwie to cztery kamery i mikrofon zamontowany, zapewniają nadzór nad przebiegiem tego egzaminu. Ty masz prawo do złożenia skargi i wiedz, że jeżeli egzaminator zrobi coś nieprawidłowo, ty złożysz skargę, ta skarga będzie uzasadniona, egzaminator będzie miał potężne kłopoty. Potężne kłopoty. Dlatego, że po drugiej, trzeciej skardze dyrektor W O R D u go po prostu wyrzuci z pracy. A powinieneś wiedzieć, że egzaminator zarabia znacznie więcej niż średnia krajowa. W zależności od tego, ile ma doświadczenia, ile ma kategorii praw jazdy, ile, ile, ile kategorii uprawnienia egzaminatorskiego, czyli do ilu, w ilu kategoriach może egzaminować, ile lat pracuje, to zarabia, i zależy na którym stanowisku, to zarabia tak od czterech tysięcy do nawet dwunastu tysięcy złotych na rękę. No to jeśli ktoś zarabia takie pieniądze, no to nie powiesz mi chyba, że będzie, że nie będzie starał się utrzymać tej pracy i pracować rzetelnie. Będzie się starał. Bo to jest praca właściwie państwowa, wszystkie urlopy, wszystkie dodatki, wszystkie należności mu się należą, są wypłacane na czas. Bardzo dobra praca, choć ciężka, tak naprawdę ciężka, ale o tym ty nie wiesz, bo nikt, nikt nie myśli tak naprawdę o tym, jak wygląda ta praca. Mało kto wie, jak ona wygląda od środka. Większość instruktorów kompletnie nie ma pojęcia, na czym praca egzaminatora polega. Dlatego możesz usłyszeć, że egzaminatorzy są nierzetelni, że naciągają, że próbują oblać na siłę kursanta, ale to nie jest prawda. W innym materiale opowiem, opowiem Ci, kiedy zajdzie sytuacja, kiedy dojdzie do sytuacji, w której egzaminator będzie chciał oblać kursanta. Tak, jest taka możliwość, jest takie prawdopodobieństwo, nawet pewność, że może dojść do sytuacji, w której egzaminator na siłę będzie chciał oblać kursanta. I tego materiału poszukaj. Ja w swoim poradniku, wideoporadniku o tym też specjalny temat mam. Wracając do rzetelności instruktorów. Jeżeli nie zdasz, to przyjdziesz do tego instruktora, znowu zapłacisz za szkolenie uzupełniające, czyli jak to się mówi, dokupisz godziny. I znowu będziesz jeździł. I znowu ty będziesz jeździł, wydawał pieniądze, a on znowu będzie udawał, że cię szkoli. Gdyby rzetelnie cię wyszkolił, to poszedłbyś i zdać, zdał egzamin, bo instruktor, dobry instruktor, ba, normalny instruktor, każdy instruktor powinien znać nie tylko technikę jazdy, nie tylko przepisy ruchu drogowego, ale również zasady egzaminu, bo między innymi to jest programem twojego szkolenia podstawowego. I to twój instruktor na koniec kursu podpisał się pod tym, że ty posiadasz wiedzę i umiejętności i jesteś gotowy do zdania egzaminu państwowego. Jeśli zrobił to uczciwie i rzetelnie, to powinieneś zdać. No, mogłeś mieć pecha, może raz nie zdałeś.
Pecha można mieć. Jak ktoś jest bardzo pechowy, to i drugi raz nie zda. Ale jeżeli ktoś podchodzi trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i więcej razy, no to co mi chcesz powiedzieć, że tak bardzo pechowy człowiek jest? Nie, po prostu został źle przygotowany. Nie został przygotowany do samodzielnej jazdy i nie potrafi jeździć samochodem, nie potrafi myśleć na drodze, nie potrafi zapanować nad stresem, nad emocjami. Krótko mówiąc, nie jest gotowy do tego, aby otrzymać uprawnienia, czyli nie może zdać egzaminu. Wiem, że smutne w zasadzie jest to, co powiedziałem. Mam nadzieję, że przyjdą takie czasy w branży szkolenia kierowców, kiedy zajmować się tym będą tylko ludzie, którzy tak naprawdę chcą uczyć, tak naprawdę potrafią uczyć i klienci, czyli kursanci, właśnie za to będą płacili. Nie płacili za jeżdżenie, nie za dokupowanie godzin, a tak najczęściej większość kursantów myśli, teraz sobie kupię godziny. Albo w kursie ile trzeba wyjeździć, że w kursie jest trzydzieści godzin jazdy. Ja już wyjeździłem dwadzieścia. Tak ostatnio słyszałem. Dzwoniła pani, ja już wyjeździłam dwadzieścia godzin, to ja już umiem jeździć. Nie, to że pani wyjeździła, to równie dobrze mogła pani wyjeździć dwadzieścia godzin w autobusie, na tylnym siedzeniu. To ma być szkolenie, a nie jeżdżenie. To nie ma być zwiedzanie miasta z przewodnikiem turystycznym z Orbisu, tylko nauka. Na koniec kursu kandydat ma być samodzielnym kierowcą. Samodzielnym. Instruktor nie może mówić kursantowi, co ma robić. Że tu zredukuj bieg, tu włącz kierunkowskaz, tu skręć, tu tak, tu tak, tu się tak zachowuj, tu inaczej, tu podjedź bliżej, tam dalej. Absolutnie nie może tak być. Na koniec kursu egzamin wewnętrzny to są tylko polecenia, żeby wykonać zmianę kierunku jazdy, czyli skręcić, wykonać manewr, czyli na przykład parkowanie, zawracanie i tak dalej. I to jest wszystko. Całą resztę masz wiedzieć sam. I tego cię, do tego powinien cię przygotować kurs nauki jazdy. A na szkoleniu uzupełniającym ewentualnie możesz tylko powielać tą jazdę, tylko jakby powielać rzecz, nazwijmy to podobną do egzaminu państwowego, czyli do egzaminu. Bo ty już wszystko umiesz, bo po kursie masz umieć. Bo ktoś wziął za to pieniądze, że cię nauczył i ty potrafisz.
A jeśli wziął pieniądze, wystawił zaświadczenie, że ukończyłeś kurs, czyli wypuścił cię na egzamin państwowy, a ty nie zdałeś tego egzaminu, to zastanów się, czy ten człowiek postąpił na pewno uczciwie, czy ty dałeś z siebie wszystko. Zastanów się, czy to ty popełniłeś błąd świadomie, czy tak naprawdę nie do końca wiesz, dlaczego ten egzamin miał wynik negatywny, czy czujesz się pokrzywdzony. Jeżeli czujesz się pokrzywdzony przez egzaminatora, to otwórz oczy. To znaczy, że byłeś pokrzywdzony przez instruktora. Bo jeżeli podczas egzaminu tak się stało, że nie zatrzymałeś się na przykład na czerwonym świetle, to nie możesz mieć jakichś pretensji do egzaminatora. Bo ty wiesz, dlaczego popełniłeś ten błąd. I wiesz, dlaczego egzaminator cię oblał. Tak naprawdę sam siebie oblałeś. To ktoś cię nie przygotował do tego. Oczywiście, tak prosty, błahy błąd, trudno mieć tutaj pretensje też do twojego instruktora, bo to ty masz myśleć, ty masz być samodzielny. Chociaż delikatną pretensję można by mieć, bo widocznie może jest tak, że twój instruktor wypuścił cię za wcześnie na egzamin. Może jeszcze parę godzin było potrzebne. Ale jeżeli byłeś na egzaminie i robiłeś wszystko tak, jak ci instruktor kazał, a jednak wynik egzaminu był negatywny, to wiedz, że zostałeś źle przygotowany przez złego instruktora. Życzę ci, abyś spotykał na swojej drodze tylko dobrych instruktorów. Mam nadzieję, że szkoła, w której wybrałaś, to szkoła, która zatrudnia bardzo dobrych instruktorów, bo pamiętaj, że to nie o szkołę chodzi, tylko o człowieka. To nie szkoła uczy, to nie nazwa uczy, to nie samochód, to nie model samochodu uczy. To uczy człowiek, który siedzi po prawej stronie, obok ciebie i który chce przekazać ci wiedzę i umiejętności. On, pamiętaj, nie przekazuje tego w postaci tabletek, nie inhaluje się z nawiewu samochodowego ta wiedza i te umiejętności. Ty musisz nad tym pracować. Pod okiem dobrego, rzetelnego, uczciwego instruktora. I takich instruktorów Tobie życzę. A jeśli nie uda się z takim spotkać, to pamiętaj, że zawsze masz prawo zmienić szkołę jazdy, o czym znajdziesz informacje w innym materiale. Pozdrawiam i do zobaczenia.